Rozdział dziewiąty. Służba medyczna. Jam jest zmartwychwstanie i żywot. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. Ewangelia Jana, jedenasty rozdział, dwudziesty piąty werset. Po nawiązaniu porannego kontaktu radiowego opisywaliśmy objawy choroby i prosiliśmy o diagnozę. Gdy nie mogliśmy sami udzielić pomocy, przylatywał samolot i zabierał chorego lub rannego Indianina do szpitala w Szelmera. Cieszyliśmy się wtedy bardzo, że jesteśmy częścią szybko powiększającego się zespołu przynoszącego zdobycze współczesnej medycyny mieszkańcom dżungli, którzy dotychczas nie znali innej pomocy poza zaklęciami szamana. Dziękowaliśmy również wielu innym ludziom, ciężko pracującym pilotom, lekarzom, operatorom radiowym i misjonarzom, którzy szybko i wiernie włączali się do pomocy. Na początku musieliśmy uczyć się, robiąc wszystko sami. Nie mieliśmy radia ani samolotu. Nasz pierwszy punkt pomocy medycznej, prowadzony przez Ernesta i Jen Johnsonów, mieścił się w niewielkim pomieszczeniu magazynu. Skromny zapas lekarstw dzielił miejsce na półce z towarami przeznaczonymi na wymianę. Nie było wody bieżącej. Wodę nosiliśmy w wiadrach i gotowaliśmy na kuchennym piecu. Większość pacjentów przychodziła za dnia, dzięki czemu brak oświetlenia nie stanowił problemu. Badaliśmy ich, gdy leżeli na kocu rozłożonym na podłodze. Poczekalnia była na werandzie. W ciągu następnych lat stopniowo punkt medyczny rozbudowywał się. Przenieśliśmy go do osobnego pomieszczenia w domu składającym się z pięciu izb, który nazywaliśmy Pentagonem. Ściany były pomalowane, była woda bieżąca i łóżko przeznaczone do badania pacjentów. W porównaniu z wcześniejszą sytuacją był to szczyt nowoczesności i sprawności. Jen Johnson, gdy była z nami, a potem Dorothy Walker, Mary, Gladys Gibson i inni na przemian prowadzili punkt pomocy. Na początku Indianie byli nieufni i niewielu przychodziło po poradę. Kiedy jednak niektórzy zostali wyleczeni, zaczęło przychodzić dużo więcej potrzebujących. W naszej naiwności sądziliśmy, że gdy zostaną raz wyleczeni przez nasze lekarstwa, zrezygnują z pomocy szamanów. Wkrótce przekonaliśmy się, że nie jest to takie proste. Wiele czasu poświęcaliśmy na monotonną pracę robienia zastrzyków, podawania środków przeciw pasożytom i aspiryny, tak prostą, a równocześnie tak wymagającą, że chwilami zastanawialiśmy się, czy w ogóle jest ona warta wkładanego w nią wysiłku. Bóg jednak wzmacnia nasze ręce i serca, żebyśmy ją kontynuowali. Nasze sukcesy w leczeniu powoli zdobywały nam dobre imię w całej dżungli. Przez tę pracę doszliśmy do lepszego zrozumienia Indian i ich sposobu życia. Ostatecznie wielu z tych, do których dotarliśmy, najpierw lecząc ich ciało, doszło do poznania Chrystusa. Z wielką radością patrzyliśmy na dobre przemiany, jakich Bóg dokonywał w ich życiu.
Mary, która więcej ode mnie zajmowała się pracą medyczną, tak opisuje swoje doświadczenia. Pewnego ranka, gdy otworzyłam drzwi punktu medycznego, zobaczyłam Indianina imieniem Hummingbird i jego żonę Cecempu. Przynieśli chorego dziesięcioletniego syna. Cecempu niosła go na plecach przez pięć godzin wędrówki przez dżunglę, dźwigając równocześnie maczetę i kosz z korzeniami manioku. Oddychając ciężko, powolnymi krokami weszła na środek pokoju. Przyklękła, rozwiązała chustę, którą chłopiec był przywiązany do jej pleców i delikatnie ułożyła go na swoich kolanach. Natychmiast uderzyły mnie w nim dwie rzeczy: skrajne wychudzenie jego ciała i wyraz jego wielkich czarnych oczu otoczonych długimi, pięknymi rzęsami. Od razu nazwałam go Wielkie Oczy. Nie mógł chodzić ani nawet prosto stać. Jego zwisające luźno ręce wyglądały jak same kości pokryte niemal przezroczystą skórą. Szyja z ledwością utrzymywała ciężar głowy. Twarz na pierwszy rzut oka wydawała się normalna, ale było tak tylko z powodu opuchnięcia. Kilka tygodni wcześniej Hummingbird przyszedł do naszej misji ze swojego domu nad rzeką Kusutka, prosząc o lekarstwo dla chłopca, którego wtedy zostawił w domu. Powiedział mi, że jego syn od wielu miesięcy cierpi z powodu biegunki. Spytałam o wzrost i wagę chłopca, odliczyłam kilka tabletek i powiedziałam ojcu, że gdy jego syn poczuje się lepiej, będzie mógł przyjść do naszej szkoły. Hummingbird wyglądał na zaskoczonego taką propozycją. Kręcił przecząco głową i powiedział, że to niemożliwe. Żałowałam, że już wtedy nie zainteresowałam się poważniej stanem chłopca. Poprosiłam matkę, żeby opisała, co dzieje się z jej synem. On wymiotuje, odpowiedziała. Przez cały czas wymiotuje. Żadne jedzenie nie zostaje w jego żołądku. Nie chce jeść, a kiedy daję mu trochę, wymiotuje. Przeżuwam jedzenie sama i daję mu z własnych ust, jak robiłam wtedy, gdy był malutki. Ale to nic nie pomaga. I ma biegunkę. Straszną biegunkę. I mówi, że ciągle boli go głowa. Szuarowie wiedzą, że jeżeli ktoś nie będzie jadł, to umrze. Daj mu jakieś lekarstwo na tę chorobę, przez którą zrobił się taki słaby i chudy. Pytałam jeszcze o inne rzeczy, przynosząc aspirynę i trochę środka ściągającego, rozpuszczonego w wodzie. Wielkie oczy odwrócił głowę i powiedział, że nie chce. Zaskoczył mnie jego niski, ochrypły głos. Musiał to być jeszcze jeden rezultat jego choroby. Po delikatnych namowach matki w końcu przełknął lekarstwo, ale już po kilku minutach zwymiotował. Cycempu patrzyła na mnie z wyrzutem. Widzisz, mówiłam. Dlatego też nie mógł wziąć tych innych lekarstw, które dałaś wcześniej. Co teraz zrobisz? W tonie jej głosu i spojrzeniu nie było żadnej nadziei. Czułam, jak drżę cała w środku, ale próbowałam tego nie okazywać. W tej chwili także nie miałam wiary w swoje możliwości. Domyślałam się, że prawdopodobnie jest to sytuacja, w której nie będę mogła pomóc. Ci niezbyt przyjaźni Indianie bez wątpienia próbowali już szukać pomocy u każdego szamana w okolicy. Dopiero teraz, gdy nic innego nie pomogło i dziecko było już prawie umierające, przyszli z nim do misjonarzy.
Pewnym pocieszeniem był dla mnie jedynie fakt, że w ogóle przyszli. Co zrobisz? Spytała matka ponownie. Zanim zrobię cokolwiek innego, porozmawiam z Bogiem w modlitwie i z lekarzem przez radio. Hummingbird i Cecempu patrzyli na siebie zakłopotani, gdy modliłam się. Boże, niech to doświadczenie doprowadzi rodziców i dziecko do zrozumienia tego, jak bardzo potrzebują Ciebie, nie tylko dla uzdrowienia cielesnego, ale także dla przebaczenia ich grzechów. Potem porozmawiałam przez radio z lekarzem misyjnym Szelmera. Zalecił zastrzyki antybiotyku rano i witamin po południu. Trudno było mi w ogóle znaleźć mięśnie na wychudłych pośladkach chłopca dla wprowadzenia igły. Po kilku próbach wydawało mi się, że znalazłam trochę mięśni przy jednej z kości biodrowych. Gdy powiedziałam o tym matce, ona stwierdziła, że jest to jedynie opuchnięcie spowodowane moimi zastrzykami. Przez dwa dni szuarka imieniem Anna i ja na przemian karmiłyśmy Wielkie Oczy roztworem z odrobiną soli, cukru i środka przeciw biegunce. Rozpoczęłyśmy od pół łyżeczki co pół godziny i zwiększałyśmy dawkę według tego, co chłopiec mógł utrzymać w żołądku. Nie mogłyśmy polegać na matce, ponieważ nie chciała podawać mu roztworu. Powiedziała z wyrazem wielkiego obrzydzenia na twarzy: on tego nie lubi, więc nie będę go zmuszała. Mówi, że to śmierdzi. Czasami jednak zachęcała go do otworzenia ust i przyjęcia płynu z łyżeczki, którą mu podawałam. Każdego ranka, gdy pytałam, ile płynu otrzymał w nocy, pokazywała mi częściowo wypełniony słoik stojący obok łóżka. Ja zastanawiałam się, ile wylała z niego na podłogę. Choć nie chciałam, żeby pod moją nieobecność dawała chłopcu cokolwiek do jedzenia, wiedziałam, że boi się, by nie umarł z głodu i dlatego daje mu do jedzenia to, o co poprosi. Nie ufała mi ani moim metodom. Ja nie ufałam jej i jej metodom. Toczyła się między nami milcząca wojna. Mimo braku współpracy ze strony matki, biegunka i wymioty stopniowo ustępowały. Gdy Wielkie Oczy mógł już jeść odrobinę banana, rozcierałam mu kawałek widelcem. Do jedzenia była jeszcze potrzebna łyżeczka i talerzyk, wszystko wymagające potem sterylizacji. Metoda jego mamy była o wiele prostsza. Nie zdejmując skórki, zgniatała banana w dłoniach, otwierała z jednego końca i dawała mu do wyssania tyle, ile chciał. Musiałam przyznać, że jej metoda nie tylko była prostsza od mojej, ale także bardziej sterylna. Trudno było mi przekonać go do jedzenia innych rzeczy, których potrzebował jego organizm. Mleka nie pił wcale, twierdząc, że skoro pochodzi od krowy, nadaje się jedynie dla psów. Ugotowałam rosół z kurczaka, on jednak twierdził, że jest za słony. Za drugim razem ugotowałam bez soli, a obok talerza położyłam kilka dużych kawałków skalistej soli. Ssał je z takim zadowoleniem jak nasze dzieci lizaka. Któregoś dnia, zdesperowana, wymieniałam wszystkie rzeczy do jedzenia, jakie tylko mieliśmy w domu. Odmawiał po kolei, dopóki nie wymieniłam chleba. Był gotowy spróbować.
Słyszałem, że biali ludzie jedzą chleb i że jest on bardzo dobry, powiedział poważnie. Chciałbym trochę spróbować. Bardzo zadowolona poszłam do domu, ukroiłam kromkę wypieczonego w domu chleba, owinęłam w papier do kanapek i wróciłam do niego. Jego oczy błyszczały z przyjemności, gdy najpierw obmacywał zawartość, zanim ją rozwinął. Fascynował go gładki i miękki papier. W końcu ułamał kawałek chleba i włożył na próbę do ust. Przez chwilę przeżuwał uważnie. Potem wybuchnął z tak wielką siłą, na jaką tylko pozwalał jego stan. Wypluwając z pasją chleb, niechcący nauczył mnie dwóch nowych wyrażeń z języka szuarów. Jahesmaiti, yu chata inti. To wstrętne, tego się nie da jeść. Jego matka, sądząc, że to jakiś żart, śmiała się do rozpuku. Potem wzięła od niego chleb i zjadła go. Wielkie oczy zostawił sobie woskowany papier, złożył go starannie i schował do kieszeni swojej koszuli. Przez dziesięć dni chłopiec wraz z rodzicami przebywał w misji. Mieszkali we troje w niewielkim budynku oddalonym o dwie minuty drogi od naszego domu. Hummingbird pracował wiernie na misyjnych poletkach, żeby pomóc w pokryciu kosztów leczenia syna. Cecempu troszczyła się o ogień, przygotowywała jedzenie dla siebie i męża, wycinała chwasty przy domu. Wielkie oczy siedział lub leżał w łóżku ubrany w podarowaną koszulę, która kiedyś należała do Rossa. Za koc służyło mu stare ubranie jego mamy. Z okolic Kusutka przybywali goście i przynosili wielkim oczom wiadomości o jego siostrach i braciach. Słyszałam, co mówili. Naśmiewali się ze mnie i moich dziwacznych sposobów leczenia. Znałam ich język wystarczająco dobrze, by rozumieć. Oni natomiast jakby celowo ignorowali to, że ich słyszę i rozumiem. Mogłabym się poczuć zraniona przez nich, gdybym sobie na to pozwoliła. Słyszałam wiele uwag w rodzaju, co ona daje mu z tej butelki? Tylko wodę z solą i cukrem? Jak to może pomóc? To nie jest zgodne z szuartiką, żeby człowiek z biegunką pił tak dużo wody. Czy ona nie wie, że im więcej wody ktoś pije, tym silniejsza robi się biegunka? Tak mi go żal, gdy widzę, jak jest chory. Cecempu, zabierz go do domu. Nie możesz mu pozwolić umrzeć tutaj. Zobacz, jak jest chudy i słaby. Na pewno umiera. Czy my, Szuarowie, nie kochamy naszych dzieci? Czy nie będziemy płakać i cierpieć, gdy on umrze? Och, zabierz go do domu. Nie daj mu umrzeć tutaj z białymi ludźmi. Każde nasilenie objawów zawsze było uważane za moją winę. Gdy na wargach i w ustach chłopca pojawiły się owrzodzenia, matka przepisała je środkowi ściągającemu. Gdy przez kilka dni nie mógł oddać moczu, powiedziała mi, że to wina zastrzyków. Gdy w końcu mu się udało, z dumą pokazywała mi mokre miejsce obok łóżka. Mimo tego wszystkiego wzrastała między nami przyjaźń. Wrogie nastawienie matki i jej podejrzliwość zmniejszały się każdego dnia. Najpierw tolerowała mnie, potem zaczęłam wyczuwać, że niemal mnie polubiła.
Wielkie Oczy cieszył się, gdy przychodziłam. Prosił, żebym szybko przyszła znowu. Gdy przychodziłam pierwszy raz rano i ostatni raz wieczorem, łączyłam zastrzyki i lekarstwa ze śpiewem, historią biblijną i modlitwą. Wielkie Oczy zawsze słuchał uważnie, powtarzając po mnie niektóre słowa, a czasami nawet śpiewając. Na początku Cecempu nie zwracała na to większej uwagi. Była zajęta podtrzymywaniem ognia, przygotowywaniem posiłku lub rozmową z innymi Indianami. Miałam małą książeczkę bez słów, z kolorowymi stronami, zieloną, czarną, czerwoną, białą i złotą, które oznaczały stworzenie, grzeszne serce, krew Chrystusa, odkupione serce i niebo. Pomagała ona wyjaśnić Bożą miłość i plan zbawienia dla ludzkości. Wielkie Oczy bardzo ją lubił i od razu spytał, czy może ją zatrzymać. Tak samo zareagował na kolorowy plastikowy kubek, łyżeczkę i puste buteleczki po zastrzykach. Chętnie dodałam książeczkę do jego kolekcji, przypominając mu tylko, żeby jej nie zniszczył ani nie wyrzucił, ale w cudzysłowie czytał ją dla siebie i innych Indian, którzy będą chcieli słuchać. Za każdym razem, gdy przychodziłam, wyjmował ją z kieszeni i prosił, żebym jeszcze raz opowiedziała mu jej wspaniałą treść. Mieliśmy wtedy bardzo dużo pracy w naszym punkcie medycznym, ponieważ Wielkie Oczy nie był jedynym pacjentem. Pewnego popołudnia młody szuar imieniem Cungi przyniósł swoją czternastoletnią żonę Huani, która rodziła swoje pierwsze dziecko. Poród zaczął się już przed dwoma dniami. Dałam jej olej rycynowy dolany do soku cytrynowego, ale nic nie pomogło. Następnej nocy, czując, że dziecko wkrótce się urodzi, zostałam razem z nią, jej mężem i wiecznie czujną babcią. Mierzyłam czas między skurczami. Przychodziły regularnie w odstępach od trzech do czterech minut, ale wyczerpana żona, właściwie jeszcze dziecko, cierpiała na darmo. Cungi przynosił jej jedzenie i picie, także ubite białko jajka z podobną do pieprzu przyprawą z dżungli, które według Szuartiki miało przyspieszyć poród. Pomarszczona babcia powtarzała mi nieustannie przez całą noc, że szuarskie kobiety nigdy nie rodzą dzieci leżąc na stole na plecach i że Huani na pewno umrze w takiej pozycji. Raz, żeby ją zadowolić, pomogłam Huani zejść ze stołu na przykrytą gazetami podłogę, żeby spróbowała urodzić dziecko kucając. Babcia usiadła za nią, chwyciła ją mocno w pasie, ściskając i popychając dziecko, ale nic to nie dało. W końcu o drugiej w nocy rozdałam wszystkie koce i powiedziałam, żeby spróbowali przespać się kilka godzin. Sama też poszłam spać, postanawiając, że o szóstej trzydzieści poproszę przez radio, żeby przyleciał lekarz ze szpitala Szelmera. O trzeciej w nocy ojciec zawołał mnie, twierdząc, że żona na pewno jest gotowa do urodzenia dziecka. Wysprzątałam pokój, przygotowałam stół i ponownie położyłam na nim cierpiącą dziewczynę. Według moich obserwacji nic nie wskazywało na to, że dziecko jest bliższe urodzenia się niż poprzedniego dnia.
Nagle usłyszałam głośne krzyki Indian wbiegających do punktu medycznego. Było w dalszym ciągu zbyt ciemno, bym mogła ich rozpoznać, ale ich słowa nie pozostawiały żadnych wątpliwości. Ugryzł wąż, ugryzł wąż, przygotuj szybko lekarstwo. Zanim zdążyłam spytać kogo, kiedy, gdzie i jaki wąż, do ciemnego punktu medycznego wbiegł pędem szuar. Upadł na podłogę i wychrypiał: umieram. Był to jeden z chrześcijan, Camaraing, który służył zborowi jako kaznodzieja. Choć uwierzyłam mu, że umiera, to na szczęście mimo paniki miałam wystarczająco dużo rozsądku, by podać mu surowicę przeciw jadowi i morfinę. Po chwili Camaraing usiadł i zaczął wymiotować żółcią zmieszaną z krwią. Usta miał napuchnięte, oczy przekrwione, włosy w nieładzie. Młody mężczyzna pełen marzeń, który przed trzema dniami powiedział przed całym zborem bardzo dobre kazanie, teraz był zupełnie nie do poznania. Wąż zwany Lachesis, jeden z najbardziej niebezpiecznych, ukąsił go stopę. Camaraing dwie godziny biegł przez dżunglę pogrążoną w nocnych ciemnościach. Teraz miałam trzech pacjentów w bardzo ciężkim stanie. Wielkie oczy, dziewczynę, która nie mogła urodzić dziecka i Indianina ukąszonego przez jadowitego węża. Każdy z nich rozpaczliwie potrzebował pomocy lekarza, bez której mógł nie przeżyć tego dnia. Spojrzałam na zegarek. Było jeszcze kilka minut do kontaktu radiowego. Nie mogłam czekać. Postanowiłam, że spróbuję skontaktować się od razu. Pobiegłam do domu i włączyłam radiostację. Makuma do Szelmera, Makuma do Szelmera. Mamy zagrożenie życia, mamy zagrożenie życia. Inne głosy dobiegające z radia pokazały mi, że poranna runda rozmów między Szelmera i stacjami misyjnymi już się rozpoczęła. Wszyscy jednak umilkli, gdy usłyszeli zagrożenie życia. Usłyszałam głos Mary Saint potwierdzającej odbiór. Kontakt był nawiązany. Przyślijcie jak najszybciej samolot z lekarzem. Mary odpowiedziała, zaraz wyślemy, mamy akurat lekarza ze Stanów. Pobiegłam do pacjentów, ponieważ Camaraing biegł przez długi czas, jad musiał się już rozprowadzić po jego organizmie. W dalszym ciągu wymiotował. Próbowałam go uspokoić. Ta godzina była jedną z najdłuższych w moim życiu. Inni misjonarze, o których czytałam, mogli w takich chwilach pójść do swojego pokoju i paść na kolana do modlitwy. Ja musiałam modlić się w biegu. Bóg odpowiedział w cudowny sposób. O ósmej trzydzieści przyleciał samolot z doktorem Murrayem Weaverem, wybitnym chirurgiem z Kalifornii. Akurat tak się złożyło, w cudzysłowie, że odwiedzał szpital misyjny w Szelmera. Zabrał ze sobą wspaniałe wyposażenie, zestaw kroplówkowy dla wielkich oczu, zestaw położniczy dla przyszłej matki i większą ilość surowicy dla Camarainga, a do tego swoją własną dobroć, zrozumienie i umiejętności. Dla mnie była to pełna odpowiedź na modlitwę. Doktor Weaver ukląkł na podłodze przy Camaraingu, zrobił mu dla uspokojenia zastrzyk morfiny, podał surowicę i witaminę K. Potem dołączył do mojej modlitwy za naszego młodego kaznodzieję.
Widzieliśmy, jak jego mięśnie rozluźniają się. Przestał wymiotować, usnął. Teraz doktor zajął się pacjentką na stole porodowym. Pochwalił ją łagodnymi słowami za to, że mimo lamentów babci nie zeszła ze stołu. Wystraszona starsza kobieta koniecznie chciała jednak usiąść na stole i trzymać na kolanach głowę wnuczki. Nie minęło pół godziny, a doktor Weaver pokazał światu pięknego, dwukilogramowego chłopczyka. Po pierwszym krzyku swojego prawnuka babcia wyjęła spod koszuli świeżo ucięty i obrany kawałek trzciny cukrowej, który włożyła do ust wnuczki. Sądząc po odgłosach ssania i cmokania, słodka trzcina zaspokoiła potrzebę chwili. Nie mogłam powstrzymać się od śmiechu. Posprzątaliśmy i sprawdziliśmy stan Camarainga, który w dalszym ciągu leżał na podłodze w sąsiednim pomieszczeniu. Potem poszliśmy do małego domu, w którym wraz z rodziną mieszkał nasz trzeci pacjent, Wielkie Oczy. W ciągu tego i następnego dnia doktor Weaver wprowadził powoli do jego krwioobiegu dwie butelki roztworu soli. Potem przedstawił nam swoją diagnozę. Chłopiec jest w końcowym stadium gruźlicy. Prawdopodobnie nie będzie żył długo, nawet przy najlepszej opiece medycznej. Choć wymagało to wielkiego wysiłku, przetłumaczyłam rodzicom dokładnie słowa doktora. Zapewniłam ich, że zrobimy co w naszej mocy, by przedłużyć jego życie. Wiedziałam, że Bóg daje chłopcu i jego rodzicom okazję poznania Jezusa Chrystusa. Gdy następnego popołudnia doktor Weaver musiał wracać do Shelmera, wszyscy trzej pacjenci, nie mówiąc już nic o misjonarce, czuli się o wiele lepiej i byli bardzo wdzięczni za pomoc. Dumni młodzi rodzice nazwali swojego syna Araas na pamiątkę naszego syna Rosa. W następną niedzielę byliśmy bardzo wzruszeni, gdy młody ojciec przyjął Chrystusa jako swojego Zbawiciela. Zrezygnował z zostania szamanem, żeby zostać Jus Shuara. Camaraing wracał do zdrowia tak szybko, że już po dwóch tygodniach mógł stanąć znowu przed zborem i zaświadczyć o tym, jak w odpowiedzi na modlitwę Bóg ocalił jego życie. Nie poprawiał się jedynie stan wielkich oczu. Później, gdy szłam do ich domu, na ścieżce czekała na mnie jego matka. Chciała mi coś powiedzieć, zanim wejdę. Zbierałam gałęzie na ognisko, gdy syn zawołał mnie, żebym szybko przyszła. Usiadłam na łóżku i rozmawiałam z nim, ale on powiedział, że mój głos brzmi tak, jakby dobiegał z daleka. Potem powiedział mi, że nie widzi ścian ani dachu domu. Mówił, że jest w miejscu, w którym widzi piękne światło. Bałam się, że umiera, ale po kilku chwilach on znowu widział i słyszał mnie wyraźnie. To chyba z powodu tego mleka, które przyniosłaś mu rano. Boję się, co teraz zrobisz? Anna, nasza szuarska pomocnica, była ze mną. Spytałam ją, co ona o tym myśli. Odpowiedziała bez wahania, Bóg wzywa go do nieba. Zgodziłam się z nią, ale matka nie potrafiła przyjąć takiego wyjaśnienia. Mówiłam jej więcej o Bogu i o tym, jak prowadzi ludzi. Siedziała w milczeniu i słuchała, nawet skłoniła głowę, gdy zakończyłam modlitwę. Nazajutrz oboje modlili się i śpiewali ze mną, prosząc Boga o przebaczenie. Dziękowali Mu za niezawodną nadzieję domu w niebie.
Następnego popołudnia było bardzo duszno i gorąco. Gdy zbliżałam się do małego domu, wydawało mi się, że panuje niezwykła cisza. Trzy puste tyczki bambusowe były ustawione pionowo, blokując wejście do domu, choć zazwyczaj podczas dnia stały oparte o ścianę. Ogłosiłam swoje przybycie zgodnie ze zwyczajem szuarów, ale nie byłam pewna, czy usłyszałam ze środka pozwolenie, by wejść. Zajrzałam. Cecempu myła swojego syna, który siedział prawie nagi na pniu przy ognisku. Obracała nim tak, by mógł maksymalnie skorzystać z dymu odstraszającego owady i ciepła bijącego z ogniska. Na żarzących się drwach stał mały garnek, z którego połówką tykwy nabierała wodę. Za gąbkę i mydło służyły jej dwie połówki cytryny. Wyciskała sok do ciepłej wody, a potem napełniała połówki cytryny, powoli polewała syna i wcierała wodę z sokiem w jego skórę. Żadna matka na całym świecie nie robiłaby tego bardziej czule i delikatnie. Gdy obmywała oczy i uszy swojego chorego dziecka, a potem wycierała je z taką samą czułością tą samą brudną suknią, której jej syn używał jako koc. Z dumą nałożyła na niego koszulę, którą mu dałam, zapinając guziki nad jego zapadniętą klatką piersiową i przy wątłych przegubach. Potem delikatnie pomogła mu położyć się z powrotem na łóżku, dając mu tyle odświeżenia i wygody, ile mają pacjenci jedynie w najlepszych szpitalach. Tej niedzieli mały dom wypełniony był gośćmi. Indianie przychodzili przed nabożeństwami i po nich. Niektórzy przynosili owinięte w liście prawdziwe delikatesy dżungli, wielkie jadalne mrówki. Wrzesień to pora roku, w której całe ich tysiące opuszczają stare gniazda w poszukiwaniu nowego miejsca na założenie kolonii. Indianie wiedzą, że w poranek po pierwszym silnym deszczu przychodzącym po kilku tygodniach stosunkowo suchej pogody mrówki będą całymi chmarami wyruszały w drogę. Większość szuarów, którzy tej niedzieli przyszli na nabożeństwo, spędziła noc w poszyciu dżungli, przykucnięta obok mrowiska, w oczekiwaniu na pierwsze oznaki świtu i latających mrówek. Owady, zwabione trzcinowymi pochodniami, przypalały sobie delikatnie skrzydła. Indianie na kolanach zbierali całe garście niezdolnych do ucieczki stworzeń. Zawijali mrówki w liście i zabierali do domu, gdzie piekli je nad ogniskiem. Wielkie Oczy lubił przyjmować gości. Dom wkrótce wypełnił się zapachem pieczonych mrówek, podobnym do zapachu orzechów i odgłosami pękania ich odwłoków. Ta część ich ciała, wielkości ziarna grochu, jest uważana za najsmaczniejszą. Ze zdumieniem i przerażeniem patrzyłam, jak Wielkie Oczy z brodą opartą na kolanach przeżuwa pełnymi ustami pieczone mrówki i kawałki gotowanego korzenia manioku, trzymając już pełne garście następnych porcji. Widząc moje zaskoczenie, jedynie zaśmiał się. Nie było sensu, żebym mówiła cokolwiek. Cała grupa bawiła się tak doskonale, że mogłam jedynie zrobić z tego jakiś dobry użytek i przyłączyć się do nich.
Nagle Wielkie Oczy wyciągnął do mnie rękę z pieczonymi mrówkami i zaprosił, żebym spróbowała. Właściwie od kiedy przyjechałam do dżungli, powtarzałam sobie, w tym roku spróbuję tych mrówek i przekonam się, dlaczego Indianie uważają za takie smaczne. Zawsze brakowało mi jednak odwagi, by włożyć mrówkę do ust. Teraz miałam doskonałą szansę, której nie mogłam odrzucić. Przyjęłam jego poczęstunek i podniosłam jedną do ust. Ustawiłam odwłok między zębami i zdecydowanie zagryzłam. Potem od razu wybuchnęłam, plując i parskając głośno na podobieństwo Indian. Jahes maiti, yushata inti, wołałam. Wielkie Oczy roześmiał się, usłyszawszy te same słowa, którymi on zareagował na chleb. Inni przyłączyli się do niego, rozbawieni moimi okrzykami. Wszystko skończyło się dobrze, ale w drodze do domu dręczyła mnie jedna natrętna myśl. W dalszym ciągu nie dowiedziałam się, jak smakują te mrówki. Następnego ranka w poniedziałek mieliśmy ręce pełne roboty. Rozpoczynał się jesienny semestr szkoły i do misji przybyła ponad setka szuarskich chłopców i dziewcząt. Mimo obecności dwóch nowych nauczycielek, krzątanina trwała przez cały dzień. Oprócz dzieci mieliśmy jeszcze pacjentów w punkcie medycznym. Nie było czasu na cokolwiek innego. Pośród całego tego zamieszania, pozdrowień, powitań i podniecenia nagle zobaczyłam widok całkowicie przeciwny. Ścieżką ku rzece schodzili rodzice z synem. Wielkie Oczy był znów przywiązany do pleców matki, a jego zmęczona głowa spoczywała na jej ramieniu. Wyglądał tak samo mizernie jak wtedy, gdy go tutaj przynieśli. Teraz zabierali go do domu, żeby umarł. Pobiegłam za nimi, żeby się pożegnać. Powiedzieli mi, że Wielkie Oczy znów miał w nocy atak biegunki. Zabierali go, bo nie chcieli, by zaraził się jakąś inną chorobą od dzieci przychodzących do szkoły. Przywiązałam się do Wielkich Oczu tak bardzo, że z wielkim bólem patrzyłam na odchodzących. Nie wiedziałam nawet, czy zobaczę go jeszcze kiedykolwiek na ziemi. Wielkie Oczy wyjął z kieszeni swój prosty skarb, książeczkę bez słów, w dalszym ciągu owiniętą papierem śniadaniowym. Uśmiechnął się słabo, pomachałam im jeszcze raz na pożegnanie. Dwa tygodnie później otrzymaliśmy wiadomość. Śmierć w końcu przyniosła uwolnienie. Choć przygotowywaliśmy się na to, co było nieuchronne, czuliśmy się tak, jakbyśmy stracili kogoś bardzo bliskiego. Pocieszała nas tylko myśl, że Wielkie Oczy był z nami wystarczająco długo, by poznać Jezusa Chrystusa jako swojego Zbawiciela.